No, dziś się udało. Ciężkie warunki, ale Fox Pro Zander 14 cm z wklejonym obciążeniem. To mam nadzieję chyba widać, te ciemniejsze plamki i jaśniejsze w brzuszku. Wklejone obciążenie, dwie śruciny ołowiane i uzbrojony w dwie małe kotwiczki Gamakatsu. No, wyciągnął mi, dał mi sandacza 67 cm. Boje były straszne. Brały dzisiaj bardzo słabo, praktycznie z samego rana kilka dziubnięć delikatnych. No i później 5 godzin w ogóle bez dotknięcia. I przed 14 zaczęło się cośkolwiek dziać, jakieś puknięcia. No i ten szczęśliwie zacięty, wyholowany. No jak mistrz okręgu 2 dni zeruje, a my z kolegą Heniem raz on, raz ja łowimy ładne sandacze, takie 60 plus, to znaczy, że te nasze patenty działają. Trollingowe patenty. No jeśli ryby nie idzie złowić z ręki żadną metodą, czy to dropshotem, czy klasycznie w opadzie, i schodząc nawet na 5 gram, gdzie przy 12 metrach głębokości łowienie 5-gramowym jigiem, no to jest masakra. No ale da się, generalnie rzecz biorąc, i one w to nie uderzają, no to zostaje co? No zostaje trolling tylko, jako jedyna metoda, która może w ogóle skusić te ostrożne ryby do brania. A tym bardziej, że im zimniej, tym niestety one są wolniejsze i nawet w coś takiego, kurczę, z czeburaszką takie maleństwo, nawet w coś takiego. Celowały tak dzielnie, że po prostu no nie szło tego zaciąć. Nawet, no, można powiedzieć, mały sandaczyk by to łyknął, czy mały okonek. Ale sandacze nie, one potrafią tak przycelować, że po prostu zapomnij, gościu, o tym, że mnie zatniesz. Nie? Ja sobie skubnę, a ty sobie możesz pomarzyć o zacięciu. Dopiero wtedy, kiedy otworzy paszczę i chwyci. A tak jak takim zamkniętym, prawie półotwartym dzióbkiem sobie skubnie, nie ma szans. Po prostu nie ma szans. No i zwykłym takim kijkiem 28-35 gram też można zapomnieć na takiej głębokości łowiąc. No nie ma szans. Musi być kij potężny, bo to jest duże obciążenie, łowiąc hard trockiem tak zwanym, gdzie obciążenie wiodące, ściągające przynętę na dół ma nierzadko i 50 gram nawet, więc trzeba naprawdę potężnego kija, żeby to ściągnąć, żeby tą rybę zaciąć. Także no, dochodzi się do pewnych umiejętności, do pewnej wiedzy no, przez długi okres czasu. Nie? To jest taka wiedza tajemna, ale jak już się tą wiedzę zdobędzie, to potem jest radocha, no bo skoro mistrz okręgu nie łowi przez 2 dni żadnej ryby, a nam się udaje i oprócz tego on nawet brań nie ma, a my mamy brania, to znaczy, że te nasze doświadczenia no, są coś tam warte. I to by było na tyle. No i cóż, znowu sobie płyniemy na łowisko. Może coś będzie brało. Pożyjemy, zobaczymy. Jak zwykle żywej duszy. Oprócz nas tylko kolega Grzesiek, bo akurat ma urlop. Pożyjemy, zobaczymy, co się będzie działo. Szanse są jakieś zawsze. No jakieś tam są. Iluzoryczne, bo iluzoryczne, ale nieraz się coś trafi. Ale tak, żeby łowić, że sobie porzucać i połowić tych sandaczy powiedzmy 20-30 sztuk w ciągu jednego dnia, to można zapomnieć. To nie te czasy i nie ta woda. 15 lat temu, 10 lat temu było zupełnie inaczej. Teraz siaty kłusownicze, wszelkiego rodzaju kłusole, wędkarze, którzy na filety czy na żywca łowią, czy na spinning w maju, kiedy sandacz jest na tarle. Wtedy biorą, wtedy biorą. Potem się chwalą, że o panie, w maju to brały. Ale pożyjemy, zobaczymy. No jeszcze nie daj Boże jakieś odłowy kontrolne, to już wtedy mamy obraz nędzy i rozpaczy. Kiedy to się poprawi, to trudno powiedzieć. Chyba już nie ma nadziei. A każdy tylko z polityków liczy na to, jak się kurczę dochapać lepszego stanowiska, umocować swoją rodzinkę, czyli totalny nepotyzm. No a okręgi robią to, co robiły, czyli może nie wszystkie, bo to byłoby niesprawiedliwe oceniać wszystkie pod jedną miarą, ale znaczna część robi to, co robiła, czyli odłowy kontrolne i koszenie ryb ile wlezie.
Zobaczymy, jak to będzie. Zimno, zimno, wieje, ale dla takich widoków można się poświęcić. Po prostu jest bajkowo. Te lasy wokół, wzgórza. Fantastyczny widok. Bodajże 140 metrów jest najwyższy punkt, najwyższe wzniesienie nad brzegiem jeziora. Tutaj. O, ten będzie miał więcej jak 60, bo piękny jest. Tyle godzin, kurde, marznięcia. W deszczu, kurczę. W wietrze. Zmarznięty człowiek, mimo wszystko. Lipa, prawie wcale brani. I wreszcie to jedno upragnione. Jest. Jest. No i koniec tej nierównej walki. Sandacz na święta jest. Dokładnie, sandacz na święta jest. Grzesiu jeszcze, kurczę, się męczy. On bez kombinezonu, to ja mu normalnie szczerze współczuję. Wiatrzycho jest masakryczne, wieje, kapuśniak leci. No ale co? Łowienie sandaczy.
To ciepło się to będzie trzeba.
Tak, łowienie sandaczy wymaga poświęceń. To nie jest, kurczę, zabawa dla małych dzieci, tylko dla twardzieli.